Słuchaj, w polityce pamięć bywa krótka, ale pewne schematy, pewne mechanizmy raz zobaczone zapadają w pamięć jak kod genetyczny. Pamiętasz aferę hazardową, Amber Gold, słynne słowa o państwie teoretycznym, które padły na taśmach u Sowy? To wszystko wydawało się historią, ale gdy patrzysz na to, jak po cichu i na miękko kończą się sprawy Sławomira Nowaka i Romana Giertycha, to masz nieodparte wrażenie, że ktoś właśnie odgrzał bardzo stary i niestrawny obiad. Zacznijmy od faktów, bo tylko na nich można budować wnioski. Mamy Sławomira Nowaka, byłego ministra transportu w rządzie Tuska z potężnymi zarzutami korupcyjnymi na Ukrainie. Akt oskarżenia, dowody, wielka afera i co? I właśnie dowiadujemy się, że sąd kluczową część zarzutów po prostu zwrócił prokuraturze, bo są niejasne. Sprawa, która miała wstrząsnąć elitami, grzęźnie w proceduralnym bagnie. A obok mamy Romana Giertycha, oskarżonego o wyprowadzenie i pranie blisko stu milionów złotych. I znowu po latach śledztwa prokuratura sama decyduje o umorzeniu wątków, bo dowody zebrane przez poprzedników są rzekomo niepełne. W obu przypadkach ten sam scenariusz. Góry materiału dowodowego, lata pracy służb i na końcu rozmycie, unieważnienie, cisza. I tu właśnie wracają demony przeszłości, bo ten mechanizm, nazwijmy go syndromem znikającego problemu, znamy doskonale z lat dwa tysiące siódmy czternaście. Pamiętasz Amber Gold? Państwo, które przez lata nie widziało rosnącej piramidy finansowej, bo służby i prokuratura były dziwnie bezradne. Albo afera hazardowa, gdzie po ujawnieniu lobbingu i ustawiania prawa pod biznesmenów skończyło się na dymisjach, ale nie na wyrokach. To był właśnie znak rozpoznawczy tamtych rządów. Istniała kasta ludzi, których problemy miały magiczną tendencję do samoistnego rozwiązywania się. Sprawy Nowaka i Giertycha to jak echo tamtych czasów. To sygnał, że wraca państwo, które jest bezwzględne dla zwykłego człowieka łamiącego przepisy, ale staje się niewidome i głuche, gdy sprawa dotyczy ludzi z odpowiednimi znajomościami i z odpowiedniego środowiska. Tu nie chodzi o to, że Donald Tusk osobiście dzwoni do sędziów czy prokuratorów. Chodzi o coś znacznie gorszego. O stworzenie atmosfery, w której cały aparat państwa doskonale wie, kogo można ścigać z całą surowością, a kogo należy traktować w białych rękawiczkach. To jest właśnie powrót państwa teoretycznego, państwa, które istnieje dla swoich funkcjonariuszy i znajomych, a dla ciebie ma tylko regulaminy i kary. Pytanie, czy naprawdę pozwolimy, by ten serial kręcono od nowa.